Tak wygląda ruch na wjeździe do Koszalina. Od tego momentu zaczyna się gmina Biesiekierz i od tego momentu ma być zawężenie pasa ruchu jezdni, co ma wpłynąć na bezpieczeństwo. Zgadzam się. Tylko co z przepustowością ee, na drodze krajowej numer sześć, jeżeli chodzi o wjazd do Koszalina? Czy to jest aby na pewno rozsądne rozwiązanie? Nadmieniam, że tutaj, w tym miejscu, kolizji drogowych w stosunku do kolizji drogowych na terenie gminy Biesiekierz, począwszy od Starych Bielic do Świemina, można rzec, że w tym momencie nie ma w ogóle kolizji. Kolizje zaczynają się od Starych Bielic do Parsowa, do zjazdów do Parsowa, Świemina. W tym momencie zawężenie drogi spowoduje spowolnienie ruchu i frustrację kierowców jedynie. Brak sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu w Starych Bielicach jest po prostu katastrofą, no jeżeli chodzi o, o projekt, który Państwo tutaj nam jakby przedstawiacie. Inteligentne światła załatwiają sprawę. Jak widzimy, nie ma nikogo, więc poruszamy się drogą krajową e, bezproblemowo. Jedziemy sobie dalej. Problemem są godziny szczytu, siódma rano, piętnasta, szesnasta. Koniec, kropka. Wejdź tylko. Zjazd do Nowych Bielic.
I tutaj widzimy wjazd do serwisu Forda. W stosunku do liczby mieszkańców tu można było przeprowadzić ee, zjazdy, uregulować to. To samo tutaj, wjazd do Nowych Bielic, bardzo ładnie rozwiązane i to jakby zabezpiecza jest ograniczenie prędkości. I o to chodzi. Tutaj rzecz bardzo zastanawiająca, jeżeli chodzi o drogę krajową. Przystanki. Zadaję pytanie, jakie zostały poniesione koszty związane z budową tych dwóch przystanków, na których nigdy nikogo nie ma? Kto jest odpowiedzialny za tą decyzję? Proszę bardzo, że one w ogóle tutaj są. Pobocza nie zostały przebudowane. A nam mówić, a tu w tym miejscu, gdzie jest wiele szereg wypadków, niestety lewoskrętu nie widzimy. A jest to dojazd do Nowych Bielic. Kolejne skrzyżowanie na drodze krajowej numer sześć. Parnowo-Laski Koszalińskie. Bardzo duża liczba mieszkańców. Tu też żądamy lewoskrętów lub innego w przyszłości rozwiązania. Na dzień dzisiejszy lewoskręt, bo wiadomo, inne rozwiązania są to koszty związane z przebudową dróg. Rozumiemy to, ale na dzień dzisiejszy żądamy lewoskrętu. Jedziemy dalej. Dojeżdżamy do miejscowości Kotłowo. Widzimy znak, że jest skrzyżowanie z drogą. Jest to właśnie droga do Kotłowa. Bardzo niebezpieczne skrzyżowanie. Nawet wjazd na drogę krajową numer sześć. Jest to podbicie trzydziestocentymetrowe. Dokładnie tutaj. Bardzo dużo wypadków, kolizji drogowych. Kolejna rzecz. Skręt do Torsedu, jadąc od strony Szczecina. Brak oznaczeń poziomych, pionowych, czyli linii. W ogóle nie jest oznaczone to jako zjazd. Też bardzo wiele kolizji.
O czym świadczy, świadczą dwa słupy, które tu widzimy, wymienione poprzez kolizję. Dobrze, że nikt nie zginął. O poboczu i drodze w wyglądzie jej nie wspomnę. Kolejny zjazd do Kotłowa. Również żądamy lewoskrętu. Też szereg wypadków. No i Biesiekierz. Tutaj mieszkańcy żądają ograniczenia prędkości do pięćdziesięciu. Ja zdaję sobie sprawę, że obecnie jest stan, kiedy podnosi się prędkość jakby na drogach krajowych. Tak wygląda Biesiekierz. Ale tu też mamy jedną nieciekawą sytuację, jeśli chodzi o wjazd do sklepu z drogi krajowej numer sześć w miejscowości Biesiekierz, co uważam za błędne rozwiązanie, bo jadę samochodem osobowym Honda, marki Honda i uwierzcie mi Państwo, że za chwilę zablokuję ruch na drodze krajowej numer sześć. Zaraz to Państwo zobaczycie. Czyli oznaczenia na drodze. Skręcamy do sklepu i zgodnie z przepisami musimy ustawić się w ten sposób. Wszystko za mną stoi i czeka, aż ja skręcę do sklepu. Proszę bardzo, wszyscy stoją. Wszyscy stoją. Tak to wygląda. Denerwują się. Czy nie można tutaj zastosować także lewoskrętu do sklepu? Z tego sklepu korzystają prawie wszyscy mieszkańcy Biesiekierza. I nie tylko. Oraz uczestnicy drogi krajowej numer sześć. Wyjazd z Koszalina, z miejscowości Biesiekierz. Bardzo duża liczba mieszkańców mieszka tutaj po prawej stronie. E, rozmawiałem z nimi, domagają się także tutaj przejść e, chodnika, który umożliwiłby im dojście bezpieczne do e, miejscowości, czy to do sklepu, czy to e, do przedszkola, czy to do urzędu gminy. A wyobraźcie sobie Państwo kobietę idącą z dzieckiem zimą na przystanek. Z tych tutaj kolonii miejscowości Biesiekierz. Jeden, jedna wielki dramat i katastrofa.
Tu poprosimy o ujęcie w budżecie lub w planach chodnika, który na pewno także poprawi bezpieczeństwo e, mieszkańców gminy Biesiekierz. Tyle jeżeli chodzi o miejscowość Biesiekierz. Kolejne skrzyżowanie na drodze krajowej numer sześć. Kraśnik Koszaliński, Warmino, Lubysławice, Karlino, też tędy jeździ szereg uczestników drogi krajowej. Widzicie Państwo, samochód jadący z przeciwka, jest to na łuku drogi, bardzo mała widoczność. Lewoskręt. Żądamy lewoskrętu. Proszę zobaczyć, jak tutaj się jeździ. Kolejny przykład z dnia wczorajszego, także zobaczycie Państwo kolizję drogową, która miała miejsce. Jak mówi jeden z uczestników, o mały włos zginąłby chłopiec na rowerze. Dlatego pojazd wpadł do rowu, żeby uniknąć wypadku, a także kolizji drogowej, w której byłaby śmierć po prostu. To było w tym miejscu i tutaj mieszkańcy także żądają lewoskrętu. Bardzo niebezpieczne, w ogóle brak oznaczenia ciągłej linii, jadąc od drogi Szczecina, która nie informuje o niemożności wyprzedzania. Już nie wspomnę o tym wjeździe, też do Nosowa. Katastrofa. Kolejny zjazd e, Parsowo, jakby w takiej dolinie umieszczony również. Jako mieszkańcy domagamy się lewoskrętu. Bardzo niebezpieczny wjazd do Parsowa ze względu na położenie. Samochody jadą tu bardzo szybko, także żądamy lewoskrętu.